Cześć wszystkim! Już dzisiaj widzimy się na Opolagrze. Możecie nas znaleźć na stoisku E zero dziesięć. A z nami będą maszyny takie jak Kuhn S Pro trzy tysiące, Optimer L sześć tysięcy, Performer Select cztery tysiące, prasowijarka iBio Plus, Maxima trzy T S, Venta trzy tysiące trzydzieści wraz z broną aktywną H R, Axis H pięćdziesiąt kropka dwa M C z wagą, rozdrabniacz R M czterysta osiemdziesiąt R, zgrabiarka G A siedem tysięcy pięćset jeden, przetrząsarka G F sześćset czterdzieści dwa, siarka G M D trzy tysiące sto jedenaście, Kuhn Sitera trzy tysiące wraz z broną aktywną H R B trzysta trzy, Cultimer L trzysta, prasa V B trzydzieści jeden sześćdziesiąt, pług Multimaster sto dwadzieścia trzy, Kuhn Lexis trzy tysiące i paszowóz Euromix jeden.